W przestrzeni i w architekturze człowiek daje kontekst i skalę. Bez człowieka scena jest pusta. Ale są miejsca, gdzie jest ona wyjątkowo pełna. Pełna historii, sytuacji, kumulacji momentu, gdzie światło, ruch, kadr, postać zatrzymują się, tworząc kompletną, pełną całość. Za to lubię ten dworzec. Tu dużo się dzieje, jest tu pełno anonimowych sytuacji i historii. Dworzec Metropolitalny w Lublinie jest dla miasta trochę jak serce. Zbiera ludzi z bliska i z daleka i jakby przepompowuje ich dalej. Potem wracają z głowami pełnymi emocji, wspomnień, uczuć. O, tam w tłumie jest miłość. Tamten człowiek pewnie leci do pracy. A tu dziecko pędzi do szkoły. To tutaj, dzięki wsparciu funduszy europejskich, powstały nowe możliwości podróży, nowe przestrzenie do spotkań i inspiracji. To właśnie ta inwestycja pokazuje, jak ważne są fundusze europejskie dla rozwoju naszych miast i społeczności. Dworzec Metropolitalny to olbrzymi projekt. Pewnie mimo determinacji władz samorządowych, bez wsparcia funduszy europejskich Lublin nie dostałby nowego dworca, nowego serca.
Materiał współfinansowany ze środków Unii Europejskiej.